Siemano ekipa, witam was serdecznie. Zakończmy w końcu importy. Nowością od C4 Twisted Limeade, czyli C4 o smaku lemoniady, limonka, cytryna. Po poprzednich smakach C4, oczywiście na które serdecznie zapraszam, mam nadzieję, że ta będzie naprawdę wyjątkowo dobra. Bo w końcu lemoniada, ja uwielbiam lemoniadę. Wszelkiego rodzaju cytrynowe energetyki i tak dalej. I standard 18 kilokalorii, 160 mg kofeiny, słodzone sukralozą i stewią. Tutaj tak naprawdę nic się nie zmienia. Jedyne co się zmienia to kolor puchy, smak, te same substancje i tak dalej. Żadnych barwników, więc zobaczmy jak to wygląda, jak to smakuje. Jako ostatnia C4 mam i według mnie, mam nadzieję, najlepsza. Mam nadzieję też, że będzie warta ponownego kupna bądź kupna innych C4. To będzie strasznie szybkie, nie wiem jak wy. W sensie postaram się, żeby nie było. O! Pachnie typowo jak lemoniada, ale tutaj bardziej wybija się limonka niżeli cytryna. Jakbyście czuli cytrynę, to w sumie pachnie jak tigerek. Więc zobaczmy kolory, którego nie ma. Jak to zwykle bywa przy C4. W sensie nie to, żebym się spieszył, bo jeszcze ranking wszystkich C4. Jeszcze kurde takie moje odczucia, czy będę chciał jeszcze kiedykolwiek je kupić? To mogę powiedzieć już od razu, że tak. Seria C4 jest naprawdę świetna. Może no nie tak świetna jak na przykład Ghost, ale jest tam sporo energetyków, którym warto się zainteresować, przyjrzeć i tak dalej, ale spróbujmy, czy limonkowa edycja będzie warta uwagi.
Dobra, mam. No, powiem szczerze, to nie powala. Co jak co, ale tutaj okej, jest czuć smak dobry limonki wymieszanej z cytryną, ale takiej mało cierpkości. To jest w sumie tak, jakbym pił mniej słodszą wersję Ghosta Citrus. I czy ja bym to bardziej preferował od Ghosta na przykład? Bo jednak Ghost był świetny. Lepszy od Tigera, Monstera, Ultra Citrona. Ale tutaj to jest gorsze według mnie od Citrona jednak, bo jednak Citron miał w sobie tą cierpkość, która była świetna, a tutaj to jest głównie słodycz, aniżeli to byłoby kwaśne, ale nie jest. Nawet mam przy sobie, kurde, lemoniadę z tym, z aronią i ona jest bardziej cierpka aniżeli to. Czyli nadal Aussie Style Lemonade jest dobra, ale koniec porównywań jeszcze raz. Jeżeli miałbym to do czegoś porównać, to chyba po raz kolejny Zbyszko. Trzy cytryny i to ta starsza wersja. Bo ta nowa z tym sokiem jabłkowym to jest katastrofa. I jak piliście kiedyś Ghosta, to to jest jego mniej słodka wersja, ale w ogóle nie cierpka. Pewnie po wypiciu całej puchy będę wypowiadał się co do kwestii cierpkości, ale tutaj nie czuję tego aż tak bardzo. Tu po prostu piję napój cytrynowy. Bez żadnych kwaśności, bez niczego. No, jestem troszeczkę zawiedziony, bo pokładałem po tych poprzednich smakach wielkie nadzieje, jeżeli chodzi o C4 limonkową. A jako że to była nowość, to też wiecie. Uhuhu! Limonka! Mój ulubiony smak. Może to będzie najlepsze, nawet lepsze od Aussie Style Lemonade, ale niestety nie. No i dobra. Co bym powiedział tak ogółem o C4? Niektóre z tych smaków były zaskakujące. Jak jeden nawet pomyliłem z innym smakiem. Dobrze, że z tyłu jest napisane ten.
I jeżeli mam być szczery, mógłbym go polecić, chociaż że najlepszy z całej tej serii to jednak był pomarańczowy. Jednak ta tiktakowa słodkość była o wiele lepsza. Co nie? I może jednak jakby podkręcili tutaj... Bo aż sobie przypomnę, czy naprawdę jest tutaj... No niby są tutaj naturalne smaki, ale... Jakby jeszcze podkręcili to bardziej, czy to przy Ghoście, czy tutaj, to myślę, że to byłaby o wiele lepsza seria, ale nie mówię, że jest zła. Okej, z takich głębszych odczuć na czwartym miejscu postawiłbym ten malinowy Cosmic Rainbow. Okej, był dobry, był bardzo dobry, ale jednak w porównaniu z tymi wszystkimi C4 tutaj, to jednak nie stawiałbym tego na wyższym miejscu. Pewnie będą gorsze C4 od właśnie tej malinowej Cosmic Rainbow. Nie powiedziałbym, że malinowej nawet. Owoce leśne, coś takiego. Nie stawiałbym tego tak. Na trzecim miejscu z bólem serca, bo jednak miałem nadzieję do tego, to właśnie teraz stawiam Zbyszko trzy cytryny, <laughs> bo to nawet nie trzy limonki. Stare Zbyszko trzy cytryny, czyli C4 Twisted Limeade. Na drugim miejscu naprawdę bardzo dobre C4 Orange Slice. Bo jednak mówiłem, że jest najlepsza, ale jednak ta Frozen Bomb Cycle jest o wiele lepsza i tak po obaleniu całej puchy stwierdzam, że nawet ma lepszy smak aniżeli Ultra Black. A to jest już wyczyn. No ale wiadomo, tam jest wiśniowa lemoniada, jak sobie przypominam, tak. Wiśniowa lemoniada, a tutaj mamy smak samej czarnej wiśni. No wiadomo, od Blacka to na pewno jest lepsze od Tigera. Oha! Nawet nie będę mówił, ale przypominam, to są dwa smaki tylko wiśniowe. Tu przy okazji C4 mieliśmy smak wiśni z limonką, tak więc cóż. To by było na tyle z importów na luty. Mam nadzieję, że w marcu będzie jakiś konkret. Pamiętajcie, możecie wybrać.
Pamiętam, że wygrywa Rockstar, bo codziennie patrzę na to. A dałem tam oczywiście Rockstary, Bengi i G-Fuele. Mogłem sobie jeszcze dodać Razy, mogłem jeszcze dodać Monsterki Recover, ale z Monsterkami nie chciałem, a jednak też nie chciałem wielu serii dodawać, tak więc macie do wyboru jednego z trzech serii. Zapraszam do głosowania, zapraszam do innych filmików. I to by było na tyle. Widzimy się następnym razem, bo następnym razem wracamy do konkretów, do podstaw, czyli monsterki.